Realizując wytyczne płynące z Moskwy, Polska Partia Robotnicza usiłowała na zapleczu wojsk niemieckich zmontować masowy ruch partyzancki. Chodziło o odciążenie walczącej w trudnej sytuacji Armii Czerwonej. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku niewielkie grupy partyzantów Gwardii Ludowej wyruszyły w teren, choć od razu poniosły ciężkie straty. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Gwardia Ludowa walczyła w zasadzie tylko na terenach Rzeszowszczyzny i Lubelszczyzny, przy czym nie atakowała uzbrojonych jednostek niemieckich, raczej koncentrowała się na czynach, które można nazwać rabunkami czy na mordowaniu żołnierzy podziemia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku dekretem Krajowej Rady Narodowej pierwszego stycznia została przekształcona w Armię Ludową. Na czele tej formacji stanął były generał Michał Rola-Żymierski, przed wojną zdegradowany do stopnia szeregowego i skazany za popełnione nadużycia. Od tego momentu już A L nie miała szczególnych osiągnięć w walce z Niemcami. Te pojawiły się dopiero latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy to pod sowieckim dowództwem stoczyła kilka bitew partyzanckich, między innymi w lasach lipskich i janowskich, w lasach parczewskich czy w Puszczy Solskiej. Kiedy na tereny Polski wkroczyła Armia Czerwona, jednostki Armii Ludowej zaczęły przekształcać się w milicję obywatelską i zasiliły aparat bezpieczeństwa.